Zmiana nawyków żywieniowych to temat, który powraca kilka razy w roku, najczęściej w kontekście postanowień noworocznych, ale również na wiosnę. Co tak naprawdę znaczy zdrowe odżywianie?
Zdrowe tutaj można by zamienić na równowagę w podejściu do jedzenia, czyli wszystkiego po trochu, bo jedzenie ma gigantyczny wpływ na nasze życie. Raz pod kątem zdrowotnym, ale od strony nastroju również, bo mamy tu wpływ społeczny, czyli to, z kim się dzielimy jedzeniem, jak spędzamy czas. Mamy wpływ emocjonalny, bo jedzenie kojarzy nam się z różnymi wydarzeniami, smak jedzenia budzi wspomnienia. Mamy wpływ religijny, gdzie tak jak teraz na przykład mamy post, lub mamy wpływ kulturowy, czyli to, co usłyszeliśmy gdzieś w mediach na przykład.
Czy wrocławianie zmieniają swój sposób odżywiania wraz z nadejściem wiosny?
No na pewno, bo mamy dużo więcej dobrych rzeczy do jedzenia.
Od wiosny więcej się ruszam, natomiast przez cały rok staramy się jeść w miarę zdrowo.
Ja wiem. Próbuje człowiek, ale <laughs> jeszcze za mały wybór. Wszystko jest jednak bardzo drogie.
Zacząłem wybierać to, co jest dla mnie dobre, ze względu na to, że mój stan zdrowia się pogorszył i musiałem przejść. To była taki cios i doprowadził mnie do samodyscypliny. I teraz staram się naprawdę odżywiać tak, jak człowiek powinien się odżywiać przez całe życie.
Trzeba pamiętać, że zdrowe to jest dla każdego trochę co innego, bo mamy różne schorzenia, mamy różne przypadki, więc zdrowe nie zawsze będzie tym samym dla każdego.
Najważniejsza jest równowaga, a wiosna to dobry czas na to, aby zacząć o siebie dbać kompleksowo. Echo24, Agata Sibilak.